Telewizyjny kurier Warszawa.
Nad Wisłą wstaje warszawski dzień, cichnie tramwajem warszawski dzień. Do szkół od nowa, do biur od nowa, gra do rusztowań warszawski dzień.
28 dzień listopada. To była pracowita niedziela. W licznych zakładach i przedsiębiorstwach stolicy dzień normalnej pracy. Robotnicy, inżynierowie, technicy, pracownicy administracji zgłosili się do pracy w fabrykach, które na ogół w niedzielę przerywają produkcję. Było ku temu kilka powodów. W zakładach o kompletnym bądź niemal kompletnym stanie załogi kończono realizację czynów zjazdowych. W innych, gdzie grypa przerzedziła szeregi pracujących, nadrabiano zaległości rocznego planu. Jeszcze w innych warszawska młodzież realizowała specjalne zobowiązania. W zakładzie urządzeń dźwigowych wartość niedzielnej pracy ZMS-owców przekroczyła 1 300 000 złotych. W poniedziałek rytm pracy zakładu nie został zakłócony. Pracowali również członkowie organizacji młodzieżowej w zakładach Meramat, w zakładach półprzewodników radiowych OMIK, w zakładach Polon i wielu innych. Wartość ich czynu liczona jest w setki tysięcy złotych.